Studio filmowe Ciunciak prezentuje nowy hit. Tym razem z udziałem tak zwanego Jakuba. Jest z nami również Brzozba, mistrz niczego i znany w całym świecie Dawid, który gra w poksy. Przenosimy się do magicznego domostwa tak zwanego Menelusa Pospolitusa. Mieszka tutaj Menel Mariusz. Ma tutaj swoje piwko, biurko i inne rzeczy.
Kurwa, co się dzieje? Już dzieje to policję!
Stary. Menelosowi Pospolitusowi zachciało się pić swojego y, rytualnego napoju, który stoi na szufladzie w biurku.
Gdzie jest to piwo? O!
A któż to taki? To pan Janusz, mieszkający w pobliskim budynku.
O kurwa.
Ciekawe, czego tu chce?
Kurwa, co tu się dzieje? Piwo się dzieje. Już dzieje na policję!
O nie, pan Janusz chce chyba zadzwonić na policję.
Kurwa.
Na szczęście na komisariacie jest nieustraszony posterunkowy Brzozba.
Tak?
Dobra, to jakiś nie śpi.
Dobrze, przyzwa, przyzywamy radiowóz. Czy jakoś tak?
To jest na renowacji.
Okej.
Posterunkowy Brzozba dotarł na miejsce w mgnieniu oka.
To nie pana dom! Pan za to płaci? Pan, pan teraz stąd wyjdzie, idzie do radiowozu. Pojedziemy na komisariat. Tam jest piwo. Idziemy!
Do widzenia, jak się napije browara?
Już.
Pytanie, czemu pan sypia pod budynkiem? Zamiast sobie znaleźć pracę, opłacić ha hajsem dom, to pan pije ukradzione piwo. Proszę to wytłumaczyć. Dobra. Piwo czeka na dom. Won!
Proszę mamą. Proszę tu.
To jest, to jest, to jest posterunkowy Dawid, jakbyście nie chcieli.
Pan będzie
To nie jest pan Janusz, to jest posterunkowy Dawid.
A piwo nie będzie. Puśćcie mnie!